To do tej połowy się do, nagra tam, do drugiego refrenu.
No wiesz, ty wiesz gdzie.
No.
Ja tak gorzej. Jeszcze nie, tej piosenki nie strzeliłem.
Kiedy do mnie gada, lada moment będzie krawat w moim domu to osobę, która trzyma świetny bym dawał.
Dobra, tu akurat mamy ujęcia inne, więc...
Przetrwam jakoś rok, trochę
Wybierz. Salto to kurwa zależy.
Kiedyś takiego bąka puściłem, że pani Magdalena.
Zrobię zdjęcie, bo mam pomysł, ale nie wiem, czy mi wyjdzie.
O, coś takiego nawet.
Uwaga, to się będzie działo. Nie. O, chłopaki są. Są chłopaki.
I będziesz cały czas na jednego chłopaka, bo
Jest tutaj drugi chłopak. Znaczy trzeci już. Tutaj czwarty.
takiego sprzętu nigdy nie widziałem, nigdy nie widziałem.
Czwarty chłopak. Tu mamy piątego chłopaka.
No siemano.
O, bardzo ładnie.
Co to kurwa?
I któregoś tam chłopaka. I, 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 jestem ja.
Okej. Wszystko jest, wszystko jest.
Dzięki, dzięki. Chwila.
Ale za to jak buduje, kiedy sukces upragniony trzyma w swoich rękach. Ja przetrwałem, no i upadłem na dobre tory. Pociąg do muzyki, jestem już uzależniony.
Spójrz jeszcze, czy nie ma na kadrze, w kadrze jakiegoś syfu.
Nie, tam jest w miarę porządek, poza jakąś bułką. Oni, kto to? A, ten pan.
Droga do szczęścia jest... Czujesz ten ciężar? To tylko test, czy przetrwasz. Ja przetrwałem, no i upadłem na dobre tory. Pociąg do muzyki, jestem już uzależniony. Niezależnie od dnia i pory, jestem tak
Co ty żeś zrobił?
No co, no czekam na refren.
nieuleczalnie uzależniony.
A co ty robisz?
No dawaj.
Żabołap, no chcę puścić.
Dawaj. Szabuła.
No idź.
Dobra, to usunę to nagranie.
Tylko, i bym zrobił to tylko test, czy przetrwasz. I wtedy to tylko test, czy przetrwasz.
To zrobimy z ruchem kamery i zrobimy dwa nagrania.
Czujesz ten ciężar? To tylko test, czy przetrwasz.
<laughs> Gdzieś w piosence ma ten... No durniu!
Droga do szczęścia jest ciężka, ale
Tylko. No.
No nie, rozwalam cię.
za to jak...
Już. Jesteś gotowy?
Dalej, dalej, dalej.
Droga do szczęścia jest ciężka.
Dobra, czyli tu nie ruszam głową, zaznaczam i dopiero się odwracam.
No. No.
Pociąg do muzyki, jestem już uzależniony. Gdzie ten klimat i to kładzie tak dosłownie jak do świateł, nieważne która godzina. Chyba że pora śniadania, no to musisz wstawać.
Chyba cudownie.
Niezależnie od dnia i pory, jestem tak nieuleczalnie uzależniony.
O nie, o nie. Chcę panie, no dobra. Działa, dobra.
Ja tak mam, jak napiję się gorącej herbaty, a jest zimno. Albo jak przyjdę z dworu do ciepłego.
Ja to się nagrywa.
No.
Ja weź jeszcze, czekaj, szybko zanim zaczniemy. Zmienię. Internat wieczorem z zewnątrz. Ej, nagramy to dzisiaj? Sowy. Dobra, chodź.
Fajny, no i nadchodzi ten moment.
Na raz, dwa, trzy, rusz. Powiem ci trzy, dwa, jeden i wtedy rusz. Trzy, dwa, jeden.
Uważaj na monotonię, ściga ona ludzi, bo...
Nie, to ty za... Oni, wy byście musieli zakręcać, a on już wybiegać w tym samym momencie.
Tak. Jak my, słuchaj Maciej. Jak my będziemy już...
Dobra, to ja włączam to.
Daję cztery.
Na trzy, dwa, jeden.
Dobra. No nie wiem co trzy, dwa, jeden ty. Ja to włączę, a wy se róbcie, nie?
No nie.
Co nie?
Ej, ty jesteś pewny dzisiaj.
A ty... A... <laughs>
Monotonie ściga ona ludzi po tych korytarzach.
To też będzie w klipie.
Stoisz tylko z tym i robisz tak.
Okej, okej.
Okej.
Dobra, idź tam, no przecież wiem, no.
Trzy, dwa, jeden.
Idź tam.
Czekaj.
Już? No nie.
Nie, nie.
No jednak nie. Trzy, dwa i...
Czekaj, chłopie, daj mi się ustawić, a nie.
No nie no.
Później będziesz narzekał.
Nie widać cię, jak tak będziesz.
No wiem, wiem.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Uważaj na monotonię, ściga ona ludzi po tych korytarzach. Ale zanim
Gustaw, jak coś cię widać cały czas.
Ale zanim, ale zanim
Patrzymy w kamerę czy piano? Piano.
Piano.
W lustro, spójrz na siebie.
to, ale zanim muszę się pochwalić, co robiłem w lato, żeby ludzie mnie słuchali. Ustaliłem, ale zanim do wyjścia to klucz do twojego mieszkania zielonego
Zielonego na szczęście jak znalazł. Ja na szczęście
Ja.
Nisko, nisko, nisko.
znalazłem.
Dzięki nim ścigam się
Dlatego.
Dobra, oglądamy i oceniamy. Zmieniam? Dobra, no. Trochę w lewo. Moje lewo. Dobra. Kto, ty?
Musi jeszcze zlecieć coraz szybsza zima, śnieg czasem upadnie i uśmiechy
No dobra.
Tu stoisz!
Aaaa!
I znajdziesz znajomych nowych lub starszych, trochę się podzieje, internat lubi być fajny. No i nadchodzi ten
I zobaczmy, jak to wyszło.
Myślę, że ogólnie...
On ma kosz... Blue jeden człowieku. Tam się timing najbardziej liczy. Ferrari, Mercedes, McLaren, uwaga.
Uwaga!
Ej, chwila!
Zamknij pizdę.
Chwila! Zwariował! Chwila! Naprawiamy! Naprawiamy!
Na luzie, na luzie.
Aha, ja włączę, myślałem, że włączyłeś.
Na drut. No to już nagrywamy?
No. Tak.
No to dawaj. Drzemka mi się łączy? Drzemka.
Fajny łyk. Ty jeszcze nie myjesz twarzy. Dobra. Zdążę czy nie? Cześć, co? A, dzień, dzień dobry. Pan jest tym? Statystą?
Cześć.
<laughs> Dobra. Ale to chyba. Czy nie?
Co? No ja nie wiem, nie widzę.
Te, te chmury akurat się zrobiły. Dobra.
Oj, byś musiał tak iść na przykład i chodź, no.
Dramat.
Czemu?
Bo nie ma słońca.
A czemu ma być słońce?
Bo jest potrzebny. A, no myślę, że jest okej. No dobra, idź tro- czekaj, raz, dwa, idź krok do przodu i troszkę z prawej bardziej chyba byłeś. O kurwa.
Dobra, wracamy do...
<laughs> Co? Czekaj. Nie przewidywałem żadnych problemów. Ale problemy się tworzą czasem. Czekaj. Nie no, patrz, spójrz.
Uważaj na monotonię, ściga ona ludzi po tych korytarzach.
Taką próbę.
No i nadchodzi ten moment, moment. Wszyscy łapią się za głowę, głowę.
Teraz.
No i nadchodzi ten moment, moment. Wszyscy łapią się za głowę, głowę.
Nie no, git!
Kiedy to minęło, kiedy to minęło, że zaraz praktyki zawodowe, zawodowe. Zaraz koniec, zaraz, zaraz koniec, zaraz, zaraz, zaraz koniec, koniec. I te... Ale zanim, ale zanim, ale zanim to, ale zanim, ale zanim, ale zanim to, ale zanim, ale zanim, ale zanim to.
I tak właśnie minął rok nagrywania teledysku do Torów. Było za nami, jest za nami bardzo dużo stresu,
Trudnych chwil.
ale też kreatywności i dobrego humoru, co jest najważniejsze. Więc po pół roku przyszło nam się pochwalić tym, co zrobiliśmy, a tak naprawdę tym, co działo się za teledyskiem. No i nie ma co przedłużać więcej. Możecie się spodziewać w najbliższym czasie nowych rzeczy. Także
Efekty będą pracy.
na pewno. Skibidi Toilet.
Droga do szczęścia jest ciężka, ale za to jak buduje, kiedy sukces upragniony trzymasz w swoich rękach. Czujesz ten ciężar? To tylko test, czy przetrwasz. Ja przetrwałem, no i upadłem na dobre tory.